Z poprzednich turniejów trzeci mecz rozgrywek grupowych to newralgiczny moment.
Jesteśmy na półmetku, już mniej więcej zarysowuje się końcowy układ tabeli.
Dziś zobaczymy, jak Paris Saint-Germain gra przeciwko Argentyńczykom. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Javier Pastore. Mascherano. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Kurzawa ma do kogo zagrać. Posyła w pole karne. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Piłkę w stronę bramki prowadzi Lionel Messi. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Wymiana podań między dwójką graczy. Dobrze, wygrał to starcie. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Strata piłki. Di Maria. Pastore. Marco Verratti. Matuidi. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Interesująco zapowiada się ta akcja. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Di Maria. Cavani. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Nieustannie nęka defensywę przeciwnika, biega, pokazuje się do podania, zmienia pozycję. Skąd on bierze tyle sił?
Marco Verratti. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Będzie strzelał? Jest bramka! Prowadzą, brawo! No to możemy się, Jacek, pozachwycać. Cudowne uderzenie, proszę popatrzeć.
Znakomicie to zrobił. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Marco Verratti. Cavani. Wszystko na jeden kontakt. Di Maria. Jest przejęcie i mają szansę. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Javier Pastore. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Może się z tego rozwinąć. Pastore! Gol! Mamy remis! Sprawa rozstrzygnięcia jest nadal otwarta. Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste.
Tak, ale widać, że on wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? No i przejęli w ostatniej chwili. Matuidi. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Dośrodkowanie. Cavani! Niebezpieczny strzał wychwycony przez bramkarza. Messi stara się zbliżyć do bramki przeciwnika. Przechwyt, ale nie opanował. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Cavani. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Do przerwy 1-1. Arbiter rozpoczyna drugą połowę meczu trzeciej kolejki w tej grupie.
Ostatnie 45 minut pierwszej rundy tej fazy. Powoli zaczyna się walka o być albo nie być.
Mascherano.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Zdecydował się na strzał. Tym razem nie udało się trafić.
Ale gra dzisiaj znakomicie, jest naprawdę groźna.
Di Maria. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Messi, Messi z piłką coraz bliżej bramki. Higuain! Nie ma gola. PSG rozpocznie od wrzutu z autu. No, kto przejmie tę piłkę? Blisko pole karne, może strzelać. Ach, szkoda, strata. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Seria pięknych podań. Matuidi dobrze ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Lionel Messi. Dobry atak flanką. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Cavani. Aurier. No, za to może być kartka. Trener Paris Saint-Germain wprowadzi za moment na boisko nowego zawodnika. Out dla Paris Saint-Germain.
Aurier. Cavani. Wymieniają piłkę między sobą. Cała seria udanych podań. Pastore! Świetnie, brawa dla bramkarza. Mamy... Jest to trafienie! Daje im jednobramkową przewagę. Ależ się popisał, jakaż pewność siebie, co za opanowanie.
Jeśli można mówić o umieszczeniu piłki w siatce, to ta sytuacja najlepiej pasuje do tego określenia.
Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmianę.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Rojo! A zaraz możemy mieć remis! Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Aguero odebrał piłkę czysto, ładnie. Aurier. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół. Może jeszcze zachęcą swoich
Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Niestety, stracił piłkę. Thiago Silva. Ostatnie 8 minut regulaminowego czasu gry przed nami. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. No, udało się przejąć. Di Maria. Otamendi. Mascherano. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Gwizdek sędziego. Ciekawe, jaka będzie decyzja. I czerwona kartka, ich szanse na poprawienie rezultatu zmalały praktycznie do zera.
Prawidłowa decyzja arbitra, tyle że chyba już się z tego nie podniosą.
No, już blisko pole karne. Di Maria, ładne dośrodkowanie. Mascherano. Koniec spotkania. Mecz kończy się wygraną 2-1.
Przegryw.